Skąd pomysł na stworzenie Lipdubu?
LipDub jest to naj, najpopularniejsza forma jakiejś promocji tutaj, yy, jakichś szkół różnych. No, my, że w związku z tym, że jesteśmy placówką pracującą z dziećmi, yy, chcieliśmy właśnie zrobić dla nich coś ciekawego, coś, co, co oderwie ich od codziennych zajęć, od tak zwanych odrabianek. Yy, no i właśnie tak, tak pomyśleliśmy, że, że, że można im zorganizować fajną, świetną zabawę, w związku z tym to nakręciliśmy.
A jak młodzież odnajduje się w tym przedsięwzięciu? I nie tylko młodzież, bo także dzieci brały czynny udział.
Tak. No LipDub jest czymś nowym zdecydowanie, czymś, czego dzieci nie znały wcześniej. Musieliśmy przed, przedstawić im ten temat. Młodzież z początku taka była trochę do tego, niechętnie podchodziła do tego pomysłu i nie była przekonana, że wspólnie uda nam się coś zorganizować. Za to dzieci <laughs> na odwrót, bo traktowały to bardziej jako zabawę. Podeszły do tego tak, że coś się dzieje i taki wyjście z grupy traktowały jako czas, gdzie mogą polatać po korytarzach domu.
Najmłodszy wychowanek tutaj, w, który brał udział w przedsięwzięciu, ma pięć lat. To jest nasz taki rodzynek, który gra, będzie grał na gitarze. Natomiast najstarsza wychowanka ma dziewiętnaście lat już skończone i, i, i jeszcze to jest z nami jest. Przedział wiekowy to jest właśnie od pięciu do dziewiętnastu lat.
I skąd pomysł na muzykę i w jaki sposób udało wam się zdobyć do niej prawa?
Z muzyką był problem, że tak powiem, bo, bo bardzo długo właśnie zastanawialiśmy się, jaką piosenkę dobrać, żeby nie wchodziła właśnie w sferę emocjonalną dzieci tutaj. I, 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 i wybraliśmy właśnie, szukając właśnie różnego rodzaju piosenek na, na portalach społecznościowych, tam YouTube i tak dalej, yy, znaleźliśmy właśnie piosenkę zespołu Enej pod tytułem Żyj, yy, która właśnie opowiada o tym, że, że życie jest snem, że życie tutaj yy, jest radością, tak, że z tego trzeba korzystać i cieszyć się, tak, życie ma smak. Yy, skontaktowaliśmy się z zespołem Enej, odezwaliśmy się do menadżera, przedstawiliśmy mu cały projekt, wyrazili taką zgodę i potem już tylko formalności, tak, spisaliśmy normalnie umowę cywilnoprawną, że, że y, oni zrzekają się na cel tego projektu y, właśnie piosenki, no i zaczęliśmy działać. Wszystko poszło już jak po maśle, że tak powiem.
Oświetlenie udało nam się wypożyczyć z teatru imieniem Aleksandra Cewruka. Gitar użyczył nam sklep muzyczny Widmus. Trąbki w ostatniej chwili uratował nas klub Miazga. Drugą trąbkę dostaliśmy od chóru parafialnego przy ulicy Agricola. Akordeon mieliśmy od pracownika placówki. A no i oczywiście niezbędna charakteryzacja, którą zrobiły, wykonały dziewczyny z medyka na, o kierunku technik usług kosmetycznych.
No i na zakończenie chcieliśmy jeszcze wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, że wspomogli nas tutaj w realizacji tego projektu. Dzieciom, które świetnie sprawdziły się, już teraz wiemy, że mamy tutaj stuprocentowych artystów i, i będziemy dalej realizować jakiegoś różnego rodzaju świetne, zakręcone projekty.